Dzień dobry, witam z samego rana. Czas szybko ucieka, dzień za dniem szybko mija. Niedawno we wtorek się pakowałem. Już jest sobota, znowu jestem na rybach z samego rana. W piątek byłem tutaj przed pracą rano. Gdzieś około godziny dziewiątej. Wiadomo po co, zanęcić sobie miejsce. I oczywiście odwiedzić moich dwóch kolegów, którzy siedzą, nawet jeszcze do dzisiaj siedzą, czyli zostali od wtorku do soboty. Tak, wędki mam zarzucone. Przejdę się zobaczyć do tych śpiochów tam. Z rana jak szłem, nie chciałem ich budzić, ale myślę, że już jest pora najwyższa, żeby wstać i im pobudkę zrobić. Tak, wędki we wodzie. Śmietnik. Jeszcze śpią śpiochy. Sumówka. No, żyłki dużo brakuje na kołowrotku. Na pewno wywieźli na drugą stronę pod, pod wieżę lub pod tamte skały. No, sto pięćdziesiąt metrów będzie około. Jeden śpioch idzie. Zadowolony. Zadowolony, bo pewnie się załatwił.
Tak, pomału się chłopcy pakują. Wszystko do auta.
Pakują bo muszą.
Pogoda im nie dopisała w sumie. Trzy dni deszczu. Ale mimo wszystko cztery karpie złapali. Z tego jeden około sześciu kilo. Także najgorzej nie było.
Das ist echt ein Kotzanfall hier. Scheiße. Masken, dieses Dreck. Terra bleibt, alles in Ordnung. Fertig.
Tak, dosyć tego gnicia. Trzeba iść do domu, pakować się. Właściwie to dzisiaj bez żadnej akcji. Jak wspominałem wcześniej, koledzy co byli, narzekali na złą pogodę. Prawie całe trzy dni mieli deszcz, wiatr, zimno było, ochłodzenie. Akurat jak dzisiaj, żem przyszedł, momentalnie zaczęło się wypogadać od samego rana. Temperatura dwadzieścia siedem stopni na plusie, gorąco, ciepło było. I tak jak oni kilka, e, kilka brań mieli przez te dni, tak ja te kilkanaście godzin siedzę bez żadnego brania. Ale nie no ja tam na drugim brzegu też siedzą dwie osoby. Co chwilę coś przerzucają, jak nie koszyczek, to spławik. Ale nawet drobnica im nie bierze. Ale tak to już jest. Także nic nie pozostaje jak się spakować. Przed odjazdem jeszcze za-, zanęcić.
Kulki do wody, a wędki z wody.